W końcu. Zrobiłem sobie nowy zestaw na pstrąga. Witamy Was serdecznie, moi drodzy. Przed nami kolejny wypad na pstrągi. Cztery dni minęły od ostatniego wyjazdu. Pogoda odmienna, mamy na plusie, chlapa, brzydka pogoda. Jutro duży wiatr, pojutrze jeszcze większy, będziemy się gdzieś chować w lesie. Ale mamy dwa dni, trochę plany musieliśmy zweryfikować. Mieliśmy praktycznie wyjechać na sześć dni, ale musimy pojechać na dwa dni. Zrobimy z tego jeden film, potem muszę wrócić na dwa dni do pracy do Szczecina i potem myślę, że kolejny wyjazd gdzieś może troszeczkę dalej, ale też na pstrągi, może spróbujemy morskie trocie łowić, jak będzie pogoda. Eee, to będzie wyjazd trzydniowy, także z tego też zrobimy kolejny film, a na razie długo. Dojechaliśmy na miejsce. Ja tutaj ugotowałem takie cuda, a Izabela ugotowała takie cuda. Trzeba siły na jutro zebrać. Czekaj, zabiorę to wszystko. I rano startujemy na poważne łowy. No di. A ty co byś zjadł krewetki? Zjadłbyś krewetki? Dobra, krewetki wyczyszczone. Zobaczcie, kogo my tu mamy.
Siemaneczko, nazywam się Wiktoria, złowiłam tyle szczupaków, tyle okoni. Subskrybujcie kanał ZaFISHoVANych i łapki do góry. Pa!
Pa.
Cześć, kochanie.
Zobaczcie sobie, ostatnio jak łowiliśmy na tym dużym mrozie, to strzelił mi kołowrotek, a dokładnie kabłąk. Wędka też pękła. Zrobiłem sobie nowy zestaw na pstrąga Daiwa Exceler dwa i pół tysiąca L T wersja i do tego wędka Delfin Wild Trout dwa trzydzieści do dziesięciu gram. Jutro sobie sprawdzę, jak taki zestaw się spisuje, ale na sucho wędka bardzo fajnie pracowała. Oby jutro jakiegoś ładnego pstrąga złapała. No i moi drodzy, w tej pięknej, brudnej szybie busa oznajmiam wam, że lecimy na pstrągi. Wstaliśmy, ubraliśmy się, zjedliśmy i pora porzucać. Maszerujemy sobie nad wodę, czeka nas, myślę, około czterdziestominutowy spacer.
Rzeka już jest niedaleko, ale chcemy sobie nadrobić trochę. Chcemy też mieć mniej na powrót, więc dzielimy trasę powrotu na pół. No niby mamy plus od paru dni, ale lodu jeszcze sporo na rzece. Schodzimy na dół i łowimy. Jesteśmy na dole. Rzeka dalej szybka, wysoka, widać wylana i zamarznięta. Ale myślę, że da się łowić spokojnie. Nurt płynie.
Patrz, jak bób zjadł.
Idzie gwiazda.
Ale tu ładnie.
Zaczynamy zabawę. Pierwszy rzut. Zaczynamy od blaszki i szukamy ryby. Dosyć szybko dalej woda płynie. Mocno pozamarzane brzegi, więc znowu pół godziny szukaliśmy dojścia do wody, ale się udało. No i w pierwszym miejscu od razu branie. No. Ładny rowek, spowolnienie. Dwa razy uderzył, ale niestety za lekko. Pomęczymy blaszką, jak się nie uda, to założymy jakąś gumę. Ajajaj. Znowu było skubnięcie. I dosyć aktywna ryba. Możemy dalej spuścić. Mm, to akurat znaczek niestety. Robimy hałas, to niedobrze. Przynętę zobaczymy, jak sobie tanta poradzi. Ale podejrzewam, że rybka uciekła, bo, bo były szybkie trzy brania i potem cisza. No ale próbujemy. Skrzaczek.
I witamy Was serdecznie dnia drugiego naszej podróży wędkarsko-vanlife'owej. No powiem Wam, warunki coraz gorsze. Wczoraj było naprawdę trudno, bardzo mało dało się łowić, nie było dojścia do wody, wszystko pozamarzane. Trzy razy wylądowałem w rzece, bo praktycznie za każdym razem załamywał się lód na brzegu. Bardzo mało miejsc, gdzie można było łowić. Jakieś kontakty z rybami były, ale, ale nic nie udało się złowić. Dzisiaj dzień drugi, przenieśliśmy się do miasta. Zobaczymy, jak tutaj w mieście będą warunki. Z ciekawostek to znowu zrobiła się zima. Spadł śnieg. Temperatura poniżej zera. Bardzo proszę. Tak. Izabela właśnie wróciła z Nodim ze spaceru porannego. No i będziemy się zbierać i spróbujemy łowić pstrągi.
Przewróciłam się.
Przewróciła się?
Tu przy rzece jest tak ślisko, że drżnęłam.
No, czyli, czyli znaczy, że nie będzie łatwo, ale powalczymy.
Jest ślisko, no.
No to czas start. Zaczynamy łowienie. Zaczynamy od małej wahadłóweczki. Prąd duży, woda wysoka, nic się nie zmienia. Wahadłówka wysoko chodzi. Trzeba by zejść niżej, ale ślisko. No powiem wam, że jest masakra. Jednak o tym mrozu i śniegu najgorszy jest wiatr. Pokazują porywy nawet do siedemdziesięciu na godzinę. Schowałem się pod mostem, no tu to jest komfort niewyobrażalny. Ale rybki też współpracować zbytnio nie chcą, więc no nic na to nie poradzimy. Izabela schowała się już do busa. Zamarznięte wszystko. Ja jeszcze trochę powalczę. Ale ciężko dzisiaj. Najgorszy dzień chyba, odkąd łowimy w tym roku. Prąd mega, mega szybki. Praktycznie nie jestem w stanie znaleźć żadnych spowolnień.
Przelotki oczywiście zamarzają. Nie ma dużego mrozu, ale przy tym wietrze odczuwalna jest kilkanaście na minusie. W końcu wywalczona rybka. Nie za duża. Wiem ją chyba. O tak. Zobaczcie. Sukces wielki w wichurze. Ale piękna rybka. Szybko ją odhaczamy. Taki oto piękny do wody. Poszedł. Chyba się rybki trochę odpaliły, bo miałem praktycznie trzy rzuty branie. Znowu. To takie całkiem fajne, ale nie wciąłem ryby. Dobra, wracam się do busa rozgrzać. Masakrycznie zimno się zrobiło. Zostanie jeszcze jedna sesja, myślę, z dwie godzinki się ogrzeję, spróbuję. O, trzymajcie kciuki, bo jest ciężko. Dobra, wróciłem. Herbatkę wypijemy. Zula relaksik. Co tam oglądasz?
Ja zjadłam kisiel.
O, proszę.
Zimno.
Filmik ogląda na Netflixie. No i co, plan jest taki, że jeszcze się pomęczę z półtorej godziny po czternastej, pół godziny się ogrzeję i, i chwilę połowię. Zobaczymy, czy coś to da, ale mówię, tak jak mówiłem wcześniej, chyba wieczorem, wieczorne godziny są lepsze. A potem na obiad. Moi drodzy, sesja popołudniowa, czas start. Herbata wypita, ogrzałem się. Pobawimy się trochę robaczkami od Libry. Trochę z prądem, trochę pod prąd. Poczekamy, aż rybki się uaktywnią. I miejmy nadzieję, coś jeszcze fajnego złowimy dzisiaj. Dobra, moi drodzy, kończymy tą nierówną walkę. Przyroda zdecydowanie wygrała. Druga runda dnia dzisiejszego na zero, ale minus pięć przy tym wietrze. Pierwszy raz się poddaję przed czasem. Jeden dzień odpoczynku i wracamy na trzy dni. Zobaczymy, jakie rzeki wybierzemy. Może morze, kto wie, jak będzie pogoda, żeby wejść do wody. Także zapraszam do subskrypcji kanału. Zapraszam do oglądania. Do następnego.